Witam ponownie. W końcu udało mi się znaleźć chwilę czasu na nagranie tego materiału. Bardzo mnie cieszy, że tak wiele osób zainteresowało się poprzednim filmem, w którym pokazałem moją pompę ciepła, którą zbudowałem z klimatyzatora. Na prośby wielu osób w komentarzach w poprzednich filmach wrzucam filmik, jak przerobiłem klimatyzator Heiko na pompę ciepła, która ogrzewa mój dom. Nadmieniam tylko, że nie jest to instrukcja, tylko film przedstawiający moją pracę. Nie umiesz, nie masz sprzętu, bądź nie czujesz się na siłach, to nie rób, bo zrobisz sobie albo komuś krzywdę. Ale od początku. Pomysł ogrzewania domu za pomocą prądu przyszedł mi do głowy zaraz po zamontowaniu instalacji fotowoltaicznej. Pompa ciepła, pompa ciepła, wszędzie reklamy, nowa, innowacyjna technologia. Ale czy na pewno? Pompa ciepła to jest... to jest klimatyzator w funkcji grzania. Po obejrzeniu wielu filmów na YouTubie padła decyzja. Kupuję i przerabiam klimatyzator na pompę ciepła. Przeglądając internet, porównując ceny oraz parametry urządzeń, zamówiłem swój klimatyzator. Urządzenie przyjechało kilka dni później. Następnego dnia pełen energii zabrałem się za pracę. Nie nagrałem niczego w trakcie prac, bo te filmy nie były w planach, także muszę się posiłkować tylko zdjęciami, które wykonałem w trakcie swojej pracy. Widzimy tutaj częściowo rozebraną jednostkę wewnętrzną klimatyzatora. Pod pierwszą częścią obudowy znalazł się wyświetlacz oraz czujnik temperatury zasysanego powietrza. Rozbierając dalej, dostałem się do serca urządzenia. Widzimy tutaj całą elektronikę sterującą, wspomniany wcześniej wyświetlacz i czujnik temperatury powietrza i tutaj z tyłu schował się drugi czujnik. Jest to czujnik temperatury czynnika. Wszystko banalnie prosto jest zdemontować i wyciągnąć. Efektem finalnym jest to, co widać na zdjęciu. Cała elektronika klimatyzatora zamknięta jest w obudowie. Mamy tutaj wyświetlacz, dwa czujniki temperatury, silnik od wentylatora oraz silnik od klapek kierunkowych. Wszystko to jest niezbędne do poprawnego działania elektroniki. Wentylator teoretycznie można było zastąpić jakimś impulsatorem, który symulowałby jego pracę, ale prawdę mówiąc zużycie prądu przez sam silnik będzie nieznaczne i uczciwie mówiąc nie chciało mi się z tym kombinować. Cała elektronika klimatyzatora została przeze mnie zamknięta w obudowie, która kosztowała niecałą stówkę w hurtowni elektrycznej. Jednostka zewnętrzna została zamontowana na dworze. Wymiennik jednostki wewnętrznej został zastąpiony wymiennikiem płytowym, do którego zostały przylutowane rury miedziane z agregatu zewnętrznego. Tutaj wrzucę filmik z bliźniaczej instalacji, którą wykonałem. Wymiennik jest zamontowany w ogrzewanym pomieszczeniu budynku, więc nie został w żaden sposób zaizolowany, bo nie było takiej potrzeby. Dzięki temu jest to tutaj trochę lepiej wszystko widoczne. Wymiennik firmy Promac sześćdziesiąt pięć kilowatów z dwoma parami przyłączy gwintowanych trzy czwarte cala. Z jednej strony została przyłączona instalacja centralnego ogrzewania, a z drugiej strony przeciwprądowo instalacja z agregatu. Tutaj widzimy znowu moją instalację.
Tutaj mamy czujnik od Domoticza i przylutowaną rurkę miedzianą do wymiennika płytowego. Tutaj mamy temperaturę powrotu z instalacji centralnego ogrzewania. Temperatura wymiennika trzydzieści siedem stopni. Pod spodem mamy czujniki temperatury sześćdziesiąt dwa stopnie to jest temperatura gazu na zasilaniu, trzydzieści jeden to jest powrót. Tutaj widzimy czujnik temperatury zasysanego powietrza z klimatyzatora, który jest włożony pod izolację i bada, tak jak wspomniałem, temperaturę płaszcza wymiennika płytowego. Tutaj mamy drugą rurkę przylutowaną do wymiennika i wyjście na instalację centralnego ogrzewania. Tutaj na wyjściu z instalacji został zamontowany ciepłomierz i obok widzimy czujnik temperatury ciepłomierza na zasilaniu. Tutaj mamy czujnik temperatury ciepłomierza na powrocie z instalacji. Tutaj widzimy temperaturę na zasilaniu instalacji centralnego ogrzewania. Tutaj mamy powrót. Różnica między po-, zasilaniem a powrotem i aktualną moc klimatyzatora. Tutaj mamy przepływ wody przez wymiennik. Zadana temperatura na klimatyzatorze to jest dwadzieścia jeden stopni. Osiągnięte jest dwadzieścia stopni. Aktualny pobór prądu jest to tysiąc sześćset czterdzieści watów. Jak widzimy, przy poborze tysiąc sześćset czterdzieści watów, czyli jeden przecinek sześćdziesiąt kilowatów, klimatyzator produkuje cztery przecinek osiem kilowata mocy cieplnej. Przy aktualnej temperaturze w okolicach zera stopni na dworze.
Tu widzimy dół zbiornika, w którym jest grzałka. Jest to zasilanie z wymiennika. Pod spodem został zamontowany zawór bezpieczeństwa, tak awaryjnie, w razie rozszczelnienia wymiennika, gdyby czynnik miał pójść w, w układ centralnego ogrzewania, żeby nie rozsadziło instalacji. Tutaj mamy terminal H P, na którym został zamontowany domoticz. I tu w puszce została schowana płytka E S P osiem dwa sześć sześć, do której są podłączone wszystkie czujniki temperatury. Oraz moduł P Z E M zero zero cztery T do podglądu zużycia prądu. Reasumując, czujnik temperatury czynnika został zamontowany podobnie jak oryginalnie, czyli na zasilaniu wymiennika w czynnik. Czujnik temperatury zasysanego powietrza został schowany pod izolację i bada temperaturę płaszcza wymiennika. Do czujnika tego zostały podłączone szeregowo dwa rezystory dwa kilo ohm. Od września, kiedy urządzenie jest używane, nie zmieniam nastaw temperatury w większym zakresie niż dwadzieścia do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza. Zadanie temperatury dwadzieścia jeden stopni powoduje, że klimatyzator, czy pompa ciepła teraz, utrzymuje temperaturę w granicach trzydziestu siedmiu do trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza. W dodatnich temperaturach zewnętrznych agregat pięknie moduluje mocą i odchyłka temperatury wynosi może dwa do trzech stopni Celsjusza. Tutaj jeszcze w ramach ciekawostki pokażę, w jaki sposób mam rozwiązane sterowanie ogrzewaniem podłogowym. Na powrocie z każdej pętli ogrzewania mam zamontowany elektrozawór, który jest sterowany takim termostatem. Przekroczenie temperatury w pomieszczeniu o pół stopnia od temperatury zadanej powoduje otwarcie bądź zamknięcie elektrozaworu na powrocie z instalacji. Wszystkie sygnały z termostatów są sprowadzone do jednej rozdzielni, w której mam zamontowane przekaźniki do sterowania elektrozaworami. Wracając do pompy ciepła, urządzenie pracuje u mnie pierwszy sezon, no na pewno nie ostatni. W tej chwili od kilku dni, może nawet trochę dłużej, temperatura utrzymuje się w okolicach zera stopni. Bez problemu urządzenie ogrzewa dom do komfortowej temperatury. Na koniec wróćmy może jeszcze do domoticza. W systemie tym naprawdę można zrobić super projekty. Ja u siebie opomiarowałem całą pompę ciepła, docelowo jeszcze zostaną dodane pomiary i licznik z instalacji fotowoltaicznej. Linki do wszystkich urządzeń niezbędnych do tego celu zostawiam w opisie. Zachęcam też, też do subskrypcji kanału, na pewno pojawi się jeszcze sporo interesujących materiałów. Pozdrawiam.